Wstajesz i wiesz, kawa z tarotem na dzień dobry. Witam moi cudowni, kochani słuchacze, trzydziestego w sobotę, trzydziestego marca w sobotę dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Energetyka na ten dzień dla wszystkich znaków. Ósemka buław. Działanie, działanie, działanie. Dzisiaj bardzo dużo latania, działania i wcale mnie to nie dziwi. Dzisiaj latamy ze święconkami, więc to jest taki dzień, kiedy jesteśmy zalatani, przygotowujemy potrawy. Wcale mnie to nie dziwi, ale to nie oznacza, że nie dostaniecie jakiejś fajnej wiadomości, bądź po prostu do Was przyjdzie jakiś mail, S M S od kogoś, od kogo dawno nie słyszeliście. No i tutaj też by się zgadzała energetyka, ponieważ już tutaj o tej porze latają przecież ym, yy, świąteczne życzenia. Zaczynamy czytanie. Baran. Baran tego dnia, kochani, będzie troszeczkę zmęczony, znudzony, niekoniecznie będzie taki w nastroju do zabawy, do uśmiechu. Być może dlatego, że będzie przeciążony różnymi rzeczami i niekoniecznie wszystko mu będzie szło tak, jakby chciał. Byk. Byki będą bardzo skupione na pracy. Być może tego dnia jeszcze będziecie pracować, a jeśli nie, to po prostu bardzo dużo czeka Was pracy w domu. I to też mnie nie dziwi. Bliźnięta. Bliźnięta będą tutaj bardzo analizować. I teraz tak, może jeszcze będziecie mieli, ponieważ Wielka Sobota jest jeszcze takim dniem, kiedy może będziecie mieli jakieś spotkanie, czy z prawnikiem, czy z jakimś um, urzędnikiem, czy być może z jakimś lekarzem również. Jeśli to nie to, to moi drodzy, po prostu będziecie bardzo analitycznie rozważać równe, różne rzeczy, będziecie bardzo skrupulatni przy tym i będziecie chcieli się e, wszystkiego tutaj, wszystko poukładać sobie, żeby wszystko było ok. Raczki. Raczki będą trochę wyluzowane. Stwierdzą, że okej, nie będę się tutaj przeciążać, a przy okazji też przyjrzę się wszystkiemu z drugiej strony, bo być może warto by było zagonić na przykład rodzinę do tych wszystkich działań domowych, a samemu trochę odpocząć. Więc na pewno jest pokazane, że trochę odpoczynku powinniście sobie w tym wszystkim dać. Ale czy tak będzie? No to sami wiecie, że pewnie z tego nic nie wyjdzie. Lew. Lwy będą, słuchajcie, bardzo aktywne, w sensie takim, że będą planować. Ten dzień nie będzie dla nich zupełnie niczym innym niż poprzednie jakieś dni, ponieważ mają coś tam w głowie, muszą planować, będą umawiać się na jakieś spotkania, mają coś w głowie i to muszą zrealizować, ponieważ mimo to, że jest to Wielka Sobota, to gdzieś te spotkania biznesowe, ale też i prywatne będą dla nich ważne. Panna. Panna będzie zadowolona z tego, gdzie jest, kim jest i zadba o siebie. Będzie się czuła cudownie, Być może to się wiąże z tym, że pójdziecie do fryzjera, pójdziecie do manikurzystki, czy tam cokolwiek innego. Będzie to dzień dla Was, panny drogie. Sobota jest dla Was, nie przy garnkach. Przynajmniej tak to tutaj <laughs> jest pokazane. Powinniście się czuć dobrze. Ale słuchajcie, jeżeli nawet będziecie coś robić i przygotowywać, jak każda z nas, to tak naprawdę prawdopodobnie właśnie panny będą to robić z jakąś gracją, z taką pięknością, z taką, z takim, z taką lekkością, z takim poczuciem po prostu piękna w sobie. To będzie dzień przede wszystkim, kiedy to Wy będziecie się czuli cudownie w środku. Waga. No waga niestety będzie zablokowana tego dnia, niekoniecznie będzie jakoś mocno aktywna w swoim otoczeniu. Być może cały czas waga stoi przed podjęciem jakiejś decyzji, nie potrafi tej decyzji podjąć. Tak naprawdę ucieka od jakiegoś faktu, ucieka od jakichś różnych tutaj aspektów, które które tą sprawę mogłyby rozwiązać, więc będzie to taki dzień wycofany trochę dla wagi, na pewno pod kątem intelektualnym, bo być może będzie wykonywać jakieś obowiązki, ale tak naprawdę w głowie będzie gdzieś zablokowany, zblokowany, wystraszony trochę tym, co tak naprawdę za chwilę być może po świętach będzie musiał, musiała waga zrobić i jakieś decyzje podjąć. Skorpion. Skorpiony, kochani, będą troszkę szalały, bo prawdopodobnie okaże się, że może im brakuje pieniędzy, że trochę za dużo wydały, trochę się otrząsną i stwierdzą, że trochę poszalały. Może tak być, więc uważajcie na te pieniądze, bądźcie ostrożni, ponieważ jest to czytanie z samego rana, więc mam nadzieję, że zdążycie to przejrzeć. Uważajcie, co kupujecie, bo czasami kupujemy dziesięć rzeczy więcej niż potrzebujemy. Pilnujcie też tych swoich pieniędzy. No i oczywiście możecie mieć takie wrażenie poczucia straty, być może coś Wam się nie uda, coś nie pójdzie tak, jakbyście chcieli. Nie martwcie się, naprawdę to są mało istotne rzeczy, nie ma się co nad tym pochylać. Strzelce. Strzelce, moi drodzy, będą w jakimś takim cudownym, kolorowym nastroju. Karta świata mówi o tym, że po pierwsze, być może wyjedziecie gdzieś w odwiedziny za granicę, albo to ktoś z zagranicy do Was przyjedzie Was odwiedzić. Może ktoś z rodziny, a raczej na pewno ktoś z rodziny, więc będą to święta bardzo rodzinne. A po drugie jest to taki czas, kiedy prawdopodobnie jakieś sytuacje, trudności w rodzinie czy wśród w jakimś otoczeniu, w którym przebywacie, po prostu zostawicie już za sobą po to, żeby zamknąć jakiś etap w życiu i iść po prostu do przodu. To będzie taki bardzo mm, dla Was ważny dzień. Koziorożce. Koziorożce, kochani, tak naprawdę będą się obawiały, będą miały takie poczucie niesprawiedliwości, takiego trochę oszukania i będą się czuły takie zaniedbane, że wszystko jest na waszej głowie. I kochani, no jeśli nie chcecie, żeby to było na waszej głowie, to po prostu wszystkiego nie musicie robić sami. Nikt wam o tym, nikt wam tutaj nie każe. Możecie zrobić, oczywiście to jest takie trochę pół żartem, pół serio, co teraz powiem, tak jak na tej karcie, po prostu uciec przez okno i do widzenia. Natomiast no jest to taki dzień, kiedy będziecie nieufni, ktoś albo coś będzie wam przeszkadzało, będziecie mieli wrażenie takiego wykorzystywania was właśnie, tak? Wodnik.
Wodniki będą bardzo konkretne. Myślę, że tutaj te święta mogą być dosyć surowe i dosyć takie tępe, w sensie tępe. Chodzi mi o to, że wiele osób tutaj w, ty, w te święta może nie być przy tym stole świątecznym, które były do tej pory. To jest jedna rzecz, bo prawdopodobnie odeszły te osoby, bądź z jakichś powodów po prostu się relacje po, po, porozchodziły. Będzie to taki dosyć surowy dzień dla Was, bardzo analityczny, ale myślę sobie, że jakoś tak nie będziecie pałać empatią i miłością tego dnia z jakiegoś powodu. No może warto by było to jednak zmienić, jeżeli to czytacie jeszcze w odpowiednim momencie i chwili, to może spróbujcie jednak zdjąć tą szatę tego chłodu, tego, tego dystansu do siebie i trochę się otworzyć na tych przynajmniej najbliższych. Rybki. Rybki, kochani, będą tutaj bardzo fajnie, ponieważ rybki będą tutaj miały prawdopodobnie jakąś rozmowę rodzinną, być może wiele rzeczy się tutaj rodzinnych wyjaśni Wam. Myślę, że to będzie bardzo fajny taki okres do tego, żeby porozmawiać ze sobą uczciwie na przykład w domu, żeby pozałatwiać jakieś sprawy i mimo wszystko ryby też będą dopinały prawdopodobnie jakiś jeszcze projekt, bądź coś będą jeszcze robić w pracy tego właśnie jeszcze dnia w sobotę, co będzie oczywiście bardzo okej, a niektóre rybki będą czekały nawet jeszcze na jakieś pieniądze, bądź na jakieś takie dodatkowe premie, które były im obiecane i prawdopodobnie pójdą się o nie upomnieć. Kochani, życzę Wam cudownej soboty, wszystkiego dobrego, pa pa!